Szczerze mówiąc, to nic nie znaczyło. Prawie jak użądlenie pszczoły. Szczerze mówiąc, nie jest aż tak złe jak użądlenie pszczoły. Ach, okej. <laughs> W porządku.
Gotowy na drugą rundę?
Szanuj pana futrzastego giganta, a otrzymasz szacunek z powrotem.
Więc kiedy pamiętasz, jak to jest, przeszedłeś przez Bullet Ant, przeszedłeś przez Velvet Ant i przez te wszystkie inne rzeczy. Jak to teraz wygląda?
A, skorpion nie jest nawet blisko innych rzeczy, które mnie ukąsiły. Ale pamiętajmy, że większe nogogłaszczki oznaczają mniejszą moc jadu. Drugi skorpion ma małe nogogłaszczki, silne żądło. Tak więc, czy jesteście gotowi? Wyjmę teraz Traptaila, czyli Paravejovis spinigerus z pojemnika. To bardzo mały, figlarny pajęczak. Jest taki malutki. Mam cię. Spójrzcie na to, właśnie zaciska się na szczypcach za pomocą tych nogogłaszczek.
Więc nigdy nie zostałeś użądlony przez jednego z nich. To pierwszy raz, tak?
To będzie pierwszy raz, tak.
Dwa użądlenia, jedna noc.
Trudno mi trzymać pensetę palcem, bardzo mnie boli. Okej. Jestem Coyote Peterson. I zaraz wejdę w strefę użądlenia. Ponownie. Tym razem z Paravejovis spinigerus. Stripetail. Gotowi? 1, 2, 3. Au! Au! A! Ło! O, tam jest, zaraz go złapię. A! Tak, dorwał mnie! A, widziałeś to?
Tak.
A, tuż w mój palec. A!
Trochę się czerwieni.
A! O! A tak, to boli bardziej. A!
Czy to pali?
A!
Powiedz nam, co się dzieje.
A! Pali trochę bardziej niż poprzedni skorpion. A, spójrz. A, tak. Spójrz tutaj, spójrz tutaj na bok mojego palca. Widzisz to? Ledwie widoczna czerwona plamka. A, to nieco bardziej miękka część palca. Wow!
Zrzuciłeś GoPro.
Tak, to prawda. Tak, potrząsnąłem stołem. Ten wstrząsnął mną bardziej niż Hadrurus arizonensis. To mnie aż cofnęło, widzieliście?
Ta.
To było ostre zagranie.
Wing!
Au!
Na początku nie wyglądało na to, że zamierza cię użądlić. Jego żądło pozostało na miejscu, a potem w ostatniej chwili BUM!
Z opóźnieniem, to na pewno. Ech, ale pali mnie palec.